Siemaneczko, z tej strony po raz pierwszy dla Was wystąpi Dropek PL, a dzisiaj ze mną jest... A więc tak, zapraszamy Was na tym pierwszym odcinku na nasz serwer. Dzisiaj jest wielkie otwarcie. Bardzo wielkie otwarcie. Będzie bardzo dużo zabaw, między innymi, już Wam mówię, gdzie to jest. Parkour, SG, and PvP, będzie król PvP, parkoura, event będzie i strefa VIP. Każdy, kto wejdzie dzisiaj na serwer, otrzymuje do końca serwera, do końca serwera, no. A więc tak, zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie i każdy, kto wbije, albo dostaje moderatora, policję lub admina lub budowniczego. A więc trzymajcie się i mam nadzieję, że ktoś z Was wbije. Siemaneczko, cześć!